29 września 2024, godzina 17:44. No na dzień dzisiejszy, zaraz opowiem, ale najpierw jeszcze coś pokażę. To jest kania. Absolutnie jadalny grzyb. Także na dzień dzisiejszy mamy już słupki na jednej działce. Jest osłupkowana, w miarę prosto to wszystko wygląda. Jeszcze zobaczę tamtą trzecią stronę. No też jest prosto. Także tak, mamy dwie bramy. Mamy słupki. Zacząłem trochę ocieplać garaż, ale no i oczywiście trochę rzeczy tam nakupowałem, żeby to zrobić, ale to nie będzie takie proste. Mniej więcej pokażę. Będę musiał coś tutaj wymyślić innego, albo więcej takiego materiału dać. To jest pianka poliuretanowa, niskoprężna, na specjalnej końcówce. O, coś takiego. Teoretycznie powinno być wszystko tak jak trzeba. <laughs> W praktyce nic nie jest tak jak trzeba. No ale dobra, jakoś coś wymyślę. Albo, no dobra, już nie będę na razie kombinował. A teraz pokażę jeszcze może tą drugą działkę. To jest działka sąsiada, on to wszystko w miarę szybko zrobił. O, tutaj jest jeszcze jedna brama. No słupek jeden narożny obsadziłem. Od niego będę rozciągał sznurek, żeby mniej więcej wszystko prosto było. No tak mniej więcej obsadziłem. To jest wszystko na zbrojeniu. Tu jest na 1,10 m. No zresztą tak jak wszystko jest, tak jak w instrukcji firmy Polbram, czyli tej firmy, z której to kupiłem.
Porysowana, nieporysowana. Dobra, ja tam się nie czepiam. Najważniejsze, żeby to działało i żeby nie trzeba było poprawiać na przykład w przyszłym roku. Także tak, tutaj jest zbrojenie, w poprzek jest też zbrojenie. Za 200 kg cementu mi poszło na to, ale mówię, lepiej zainwestować niż co roku poprawiać. Słupki to już będzie prosta robota ze słupkami teraz tutaj. <laughs> A teraz dlaczego mam dwie działki, tak? <laughs> Ja chciałem jedną większą, ale no niestety wszystko było dookoła obkupione już. Mogłem tylko w ten sposób. Mogłem jeszcze tą wybrać, no ale mówię, wezmę tą drugą przy lesie. Będę sobie chodził, o, bo tutaj jesteśmy teraz na posesji sąsiada, tak? Teraz jesteśmy u mnie. A ja sobie będę chodził z jednej działki na drugą. Teraz może pokażę jak. Tędy przy lesie. To nie powinno zostać sprzedane i ogrodzone. Także tędy sobie będę wychodził i będę sobie szedł tak. Tutaj się z czasem wyrówna to wszystko. Aczkolwiek i tak nie ma tragedii. To się popali, bo to jest wszystko już wycięte, schnące. No i będę sobie tędy szedł. I przez bramę będę sobie wchodził na swoją posesję. Także na dzień dzisiejszy to tak wygląda.